Długość do Ortuara. Swoich zwolenników ma także Iwnianin numer 1 pod Piotrem Krowickim 61,5 kg oraz Aragona numer 2 pod Markiem Brzeziną, waga 59 kg. Również groźny może być Desamum numer 8. Ruszyły, stan toru zmienił się, jest teraz ciężki 5,1, a więc bardzo, bardzo grząska nawierzchnia. Powinien na front wyjść Desamum, jeśli chce myśleć o zwycięstwie, ale pierwszy galopuje Numulus. Numulus, koło niego Desamum, na trzeciej pozycji Ikarus razem z Iwnianinem. Później z tyłu są Aragona przy kanacie, w środku Salinka, a po prawej stronie od Salinki Herminatorka. Kolejną parę tworzą Sontra oraz Malorka i ostatnia Taganana. Za moment wyjście na prostą finiszową, prowadzi Numulus. Numulus za Numulusem galopuje Desamum. Numulus, Desamum bardzo lekko. Numulus, Numulus pierwszy, Desamum na miejscu drugim. Numulus, Desamum finiszuje Ikarus, finiszuje także Iwnianin, ależ będzie zacięta walka, ale Numulus jest na prowadzeniu, Numulus ma przewagę, tam walka o drugie miejsce będzie bardzo zaciekła, finiszuje bardzo dobrze, bardzo dobrze finiszuje Aragona, ale zobaczymy, jak to będzie wyścig, z pewnością wygrywa Numulus, na drugiej pozycji Iwnianin, na trzecim miejscu Aragona i na czwartej pozycji My Master. A więc Numulus, faworyt, nie zawiódł, zwyciężył.